Jak wygląda problem korzystania z narzędzi, z przedmiotów wykorzystywanych przy treningach, takich jak nunchaku, jak tonfa, jak kij, jak nóż, pałka teleskopowa? Niestety tutaj prawo karne również jest bezwzględne dla osób trenujących. Zakłada bowiem, że osoba, która trenuje sztuki walk, też jest w stanie wykorzystać te narzędzie nie tylko w sposób zgodnie przyjętym, zgodnie z przeznaczeniem społecznym danego narzędzia, ale również do powodowania uszczerbku. Intensywność otwieranego